Nie jestem zbyt podekscytowany. Nie.
Ale sklady.
No przestań! A myślałem ostatnio o tym, żeby może na lato się przygotować czy coś.
A ja, słuchajcie, poproszę w takim razie karę trzecią. Farba, która zniszczy twoje buty.
Nie gadaj. Co?
Tak.
Nie.
Tak. Więc właśnie ciesz się, że dzisiaj nie wziąłeś jakichś Balenciagów.
Nie. Ej, a tak! Nie chciałbym zniszczyć tych butów, bo one mi są potrzebne jeszcze później.
No to słuchaj, to się musisz wybronić.
Dobrze, brońmy się zatem.
Okej, słuchajcie, standardowo będzie 2,5 minutki.
Według mnie wybrałeś najgorszą możliwą opcję, żeby wybronić się z hejtu, który powstał, gdy zacząłeś źle wypowiadać się o Kostku, czyli wybrałeś queerbaiting, co cechuje się w branży tym, że ty jako mężczyzna wybrałeś drugiego mężczyznę do tworzenia shipu, by dostać jakieś tam swoje korzyści z tego, właśnie ocieplenia swojego wizerunku, przez to, że no dostawałeś wiele licznych komentarzy, że no już cię ponosi. No i według mnie po prostu byłeś bucem względem Kostka. Moje pytanie brzmi, czy nie uważasz, że powinieneś rozegrać to jakoś inaczej? Nie wiem, może zdystansować się co do niego? Po prostu spróbować być miłym, a nie nakręcać znowu kolejny ship.